Co myślisz o papieżu Franciszku? Takie pytanie zadała moja koleżanka Etiopce, która pracuje w Niemczech. Ona najspokojniej w świecie odpowiedziała, taki jest plan Boga. Człowiek jest planem Boga. W minioną niedzielę, świętując ciągle zmartwychwstanie Pana, świętowaliśmy coś bardzo istotnego. Bożą miłość, która jest miłosierdziem. Mam w ręku dzienniczek siostry Faustyny. Córko moja, mów całemu światu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby to święto było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz. Niech pokładają nadzieję w moim miłosierdziu najwięksi grzesznicy. Oni mają prawo przed innymi. Piękny plan Boga. Trudno o lepszy. Jest tydzień miłosierdzia. Ten tydzień jest po to, żebyśmy sami w tym miłosierdziu boskim, Jezusowym sercu, w tych rozwartych ramionach pełnych miłości znaleźli schronienie, bo taki jest plan Boga. Chcę Cię kochać. Ale ten przytulony przez Boga człowiek posłany jest po to, żeby podarować to komuś. W tygodniu miłosierdzia trzeba by trochę miłości więcej dać temu, kto jest głodny. Chleba? Owszem, ale może zauważenia, może serca, może uśmiechu. Podzielmy się tym. Piękny plan Boga. Karmić się miłością i podarowywać miłość. Może być coś lepszego? Mógłby Bóg wymyśleć coś piękniejszego? Spróbujmy.